Zadanie dziesiąte. Zależność między liczbą przekątnych k a liczbą boków n wielokąta wypukłego określa podany wzór. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Liczba przekątnych w dwunastokącie jest 3 razy większa od liczby przekątnych w czworokącie. No to co? Liczymy K dla dwunastki. No to podstawiamy 12. Tu nie stawiam nawiasu, robię od razu razy. 12 odjąć 3 to jest 9. Na 2. No to to się tu skraca, mam szóstkę, 6 razy 9 to jest 54. No i K ile? 4 jeszcze trzeba obliczyć do tej pierwszej odpowiedzi. No to podstawiam, no to też mam 4 i w sumie razy 1, bo 4 odjąć 3 jest 1 przez 2. No to wychodzi na to, że tu mamy 2. I pytanie, czy ta liczba jest 3 razy większa od tej? No nie, fałsz. Liczba przekątnych w ośmiokącie wypukłym jest o 11. W ośmiokącie, tu jest ośmiokąt, a tu jest sześciokąt. No to i tak musimy obliczyć K8. Czyli mamy co? Tu będzie ósemka razy piątka, bo 8 odjąć 3 na 2. No to wychodzi na to, że mamy 8 razy 5 to jest 40, na 2 to jest 20. No i K6 to jest 6 razy 3, bo 6 odjąć 3 jest 3, na 2, 18 na 2, czyli 9, o 11 większa. Zgadza się, jest o 11 większa, czyli to jest prawda.